Hejka, właśnie oglądacie piąty odcinek z gry Słodki Flirt i ma on nazwę Słodkie Śledztwo. Ktoś ukradł tajne dokumenty. Przeprowadź śledztwo i dowiedz się, który uczeń za tym stoi. No to zaczynamy znowu. <laughs> mm. Okej. Zostało mi trochę czasu przed lekcjami. Chciałabym lepiej poznać tego sławnego Alessandra. Chyba powinnam pójść z nim pogadać. Hej, cześć. Jesteś Gondiola, tak? Ja jestem Peggy, szkolna reporterka. Cześć. Mhm. Okej, koniec tego gadania. Podobno nocą widziałaś ducha w liceum i nawet przeprowadziłaś własne śledztwo. Możesz mi powiedzieć coś więcej na ten temat? Ech, że co? Dowiedziałaś się czegoś? Wiesz, co się wydarzyło? Kto straszy nocą w liceum? Nie, nic nie wiem. Miałam kilka pomysłów, co to mogło być, ale niczego się nie dowiedziałam. <laughs> Naprawdę? Mam nadzieję, że nic nie ukrywasz, bo prędzej czy później i tak dowiem się prawdy. Wiesz o tym? Serio, zapewniam cię, że... Słychać głosy dochodzące z pokoju gospodarzy. To dyrektorka wydziera się na Nataniela. Peggy poszła sprawdzić, co się stało. Hmm, no to my sobie powęszymy jak pies Castiello. Ho, ho. Przykleiłam się do ściany tuż obok drzwi, żeby podsłuchać, co się stało. Dyrektorka chyba właśnie wychodzi z pokoju gospodarzy. Ojej. Nataniel, ostrzegam cię ostatni raz. Jeżeli szybko nie załatwisz tej sprawy, to konsekwencje będą bardzo poważne. Możesz zostać natychmiast wyrzucony ze szkoły. Wow, wygląda na kompletnie wytrąconą z równowagi. Ciekawe, co się stało. Byłaś tutaj? A więc wszystko słyszałaś. Ech, w sumie to nie. Przechodziłam tędy i nagle zobaczyłam, jak dyrektorka stąd wychodzi. Zadowolony? Jasne, na pewno. Kłam dalej, Su. Ktoś ukradł dokumenty, które są przechowywane w pokoju nauczycielskim. I to byłeś ty? <laughs> Na pewno. Pewnie, że nie ja. Pokój nauczycielski jest zawsze zamknięty na klucz, a ja jestem jedynym uczniem, który posiada dodatkowe klucze. Wydaje mi się, że rozumiem. Ciekawe, co rozumiesz. Mój klucz zaginął, a dyrektorka uważa, że ja maczałem w tym palce. To zrozumiałe. No ale też jestem winny. Dałem się okraść. Najpierw ktoś zabrał mi klucz, żeby potem ukraść te dokumenty. Jeżeli szybko nie rozwiążę tej sprawy, to dyrektorka wyrzuci mnie ze szkoły. Nie wiem, co robić.
Okej, no to idziemy do pokoju nauczycielskiego. Nie, mówiłem ci, że nie mam klucza. Poza tym nie mam prawa tam wejść, dopóki wszystkiego nie wyjaśnię. Aha. Sama sobie sprawdzę, co da się zrobić. Dziękuję. Spoko. Znowu mi się przesuwał. Przesunął ten ekran. <sighs> Nataniel odchodzi. Biedak wyglądał na naprawdę przybitego. Wiadomo, w końcu lubi swoją pracę w szkole. Mm. Och, słyszałaś to? Gospodarz szkoły głównym oskarżonym. To mógłby być niezły tytuł. Nie mogę się doczekać, aż dowiem się czegoś więcej w tej sprawie. Och, przestań. Lalalala. I koloryz- koloryzować je niepotrzebnie. Cześć, nazywam się Gondiola. Ja się nazywam Klementyna. Poczekaj, mówisz, że jesteś Gondiola? Hihi, a więc to ty. Amber mi już o tobie wspominała. Jak to? No dobra, ale to nie jest teraz ważne. Szukam klucza, widziałaś może jakiś w okolicy? Klucz? Nie. Okej, dzięki. Nie widziała żadnego klucza. Cześć, Gondiola. Ech, znamy się? Nie, nazywam się Melania. Natalii, Nataniel mi o tobie mówił. Tak, wszyscy się znają ze słyszenia. <laughs> Serio? Kiedy? Co mówił? To było zaraz po twoim przybyciu do szkoły. Od czasu do czasu pomagam mu z papierami. Aha, czyli że jest kilku głównych gospodarzy? <laughs> Nie, ja jestem gospodarzem tylko w mojej klasie. Nie przeszkadza to w pomaganiu innym. Ach, rozumiem. Jesteś na bieżąco w sprawie zagubionego klucza? Tak, to straszne, prawda? Zastanawiam się, kto mógł zrobić coś takiego. Ja też. Chcę pomóc ci znaleźć ten klucz. Masz jakiś pomysł, gdzie może być? Skoro ktoś mi go ukradł, to nie mam zielonego pojęcia, gdzie on może być. Ogólnie albo zostawiam go w pokoju gospodarzy, albo mam go przy sobie. Hmm. <laughs> To chore, nie uważasz na swoje rzeczy, czy co? Jak ktoś mógł ci go ukraść, skoro cały czas masz go na oku? <laughs> Ktoś cię obmacywał. <laughs> Sam się o to pytam. O rany. Wiesz co, wydaje mi się, że to nie klucz był ważny, tylko to, co można było dzięki niemu zdobyć. Co dokładnie zostało skradzione z pokoju nauczycielskiego? Drugi ten sam klucz. <laughs> Nie mogę o tym gadać. Czekaj, w takim razie skupię się na szukaniu klucza. Mm. Dobra. <clears throat> Muszę się zastanowić, czy mogę mówić o szczegółach. Okej, jak chcesz. Poczekaj, w sumie dokumenty, które zostały skradzione, to przyszłe sprawdziany. <gasps> Ukradł ktoś sprawdziany. Jak możesz się domyślić, były trzymane pod kluczem w pokoju nauczycielskim. <laughs> Super, a więc sprawdziany będą opóźnione.
Mm, teraz lepiej rozumiem powagę sytuacji, a tak to, to klucze nie były ważne, nie? A jakieś tam klucze się zgubiły. Um, nie, idę go dalej szukać, ale wszystkich przepytuję. Nie patrzę na to, gdzie idę. Cześć, Lis Lysander. Tak. Widzieliśmy się wczoraj wieczorem. Historia z duchem. Kojarzysz? Nie. <laughs> Cześć, Gondiola, tak? Um. <laughs> A więc bawisz się w straszenie ludzi? Nie, nie, co ty. Dobra. A więc ty i Castiel jesteście dobrymi przyjaciółmi? To prawda, znamy się już jakiś czas. Jakiś czas i tyle. Wiesz, że twój brat jest w tarapatach? Pewnie, że wiem. Też mu pomagasz odnaleźć klucz? A co, ty mu pomagasz? No to tak. Raczej się nie wykaraska z problemów. Mhm. Wiesz co, może w sprawie skradzionego klucza od pokoju... Wiesz coś może w sprawie skradzionego klucza od pokoju nauczycielskiego? A co niby miałbym wiedzieć? Zapasowe klucze zniknęły. Mm. <laughs> W szkole jest złodziej, to on ukradł kluczo. Kim jest ten złodziej? Um. Mm. <laughs> Złodziej musiał je zabrać. Będę dalej ich szukać. Okay. O! Co masz dla mnie? Wróżko Titi Tsunami. <laughs> Pięć. Eee, by... Ja chciałam coś innego. Jakiś prezent taki ładny. A nie, mi cały czas kas kasę dajesz. No, kto mógłby ukraść? Ech, niech pomyślę. Nie wiem, co dać może pierwsze. Jest wielu takich uczniów. Ojej. A ty należysz do tego grona? <laughs> Nie no, żartuję. Mm, dalej nie znalazłam kluczy. Nie mogą być daleko, no to idę ich dalej szukać. Tak, cały czas się kręcę po korytarzu. Nataniel jest w tarapatach. Najpierw zgubił swój klucz od pokoju nauczycielskiego, a potem ktoś ukradł dokumenty. No i to mnie nie dotyczy. Yy. Trzeba by mu pomóc. No pewnie, że nie. Mm, nie jest zbyt rozmowny, bo nic nie mówi. Um, wielokropek mówi, tak. Okej. Hej, cześć. Jeszcze się nie znamy, prawda? To nie ty jesteś tą małą, która przeniosła się tutaj kilka miesięcy temu? Ech, tak, to ja. Nazywam się Gondiola. No jak to? Y, kilka miesięcy temu i znają... I dopiero teraz się poznajesz z uczniami? To dziwne.
Chyba że tak długo nie chodziłaś do szkoły. <laughs> Ja jestem Kim, do zobaczenia, mała. Poczekaj, szukam klucza. Nie znalazłaś go może? Nie, przykro mi. Spoko, dzięki. No przecież nie jesteś taka mała, jasna. Nazywam się Gondiola. Mm, a tu mamy Violettę. Widziałaś klucz? Nie. Mm. Okej, nawet swojego nie widziałaś? Nie masz klucza od domu? <laughs> Widziałaś może jakiś klucz od tej pory? Nikt nie nosi kluczy. A nie, nic, dobra. Dalej powtarzam tę samą kwestię. O, w końcu udało mi się przepytać wszystkich w sprawie tej historii. Nikt się w niczym nie orientuje. Tak? Masz przeczucie, kto jest winny? Dyrektorka na pewno ukradła klucz. I ukradła sprawdziany, tak. Na pewno. Um, Daniel Castil. Um, Iris. O, Iris nie przepytaliśmy. Dobra, no to co? Amberkę, bo ona taka jest. Okej, no to musimy znaleźć przeklęty klucz. Nie wiem, co on zrobił, ale... Że go nazywasz przeklętym, ale okej. No i gdzie on jest? Będę tak... O. Próbuję pomóc Nathanielowi odnaleźć klucz od pokoju nauczycielskiego. Widziałeś go? Nie. Jesteś pewien? Mm. Powiedziałbyś mi. O, chociaż raz mógłbyś być milszy. A co, nie jestem miły? Och, tak, tak, jaki uczynny. Oj, jaki dobry. Się interesuje tą sprawą, tak się zagłębił, że aż... No. <laughs> Widziałaś może jakiś klucz? <laughs> No nareszcie jakaś mądra. Klucz? Nie. Czemu? Zgubiłam swoje klucze? <laughs> Zaczyna sprawdzać kieszenie. Tylko ona nosi klucze? Nie, nie, to ja zgubiłam klucz i teraz go szukam. <laughs> Serio? Suśka, zgubiłaś klucz? <laughs> Fajnie, że zwalasz winę na siebie. <laughs> Nie ma klucza. No to nie. Nie ma, to nie. O. No weź, powiedz mi prawdę, nikomu nic nie wygadam, obiecuję, że ktoś ukradł kopię przyszłych sprawdzianów. A co mnie to obchodzi? O, nie. <laughs> Tym razem serio. A więc na razie z tym jednym mamy spokój. <laughs> Masz dobre stopnie? No cóż, ani dobre, ani złe. Dlaczego pytasz? <laughs> Znasz ludzi, którzy mają problemy, żeby zaliczyć sprawdzian? Oczywiście, że tak. Ciekawe, co zrobię, jak dam na lekarz. Yy. Uwalić sprawdziany, to nabije sprawdziany. <laughs> O ja... Wiem, odwala mi. Przepraszam. W sumie przecież jesteś specjalistą od kradzieży kluczy, na przykład ukradłeś to od klatki schodowej. <laughs> Już setny raz ci powtarzam, że nie jestem nic zamieszany. Też poszukam tych kluczy, to może w końcu zostawisz mnie w spokoju. No, nareszcie zacząłeś myśleć. <laughs> Gdzie ta Iris zawsze tam przesiadywała? Znaczy się w klasie. O! Tak szybko znalazłeś klucz? <laughs> Wiedziałam, że to ty je miałeś. Mm, Okej. No w końcu. Przecież ja nic... O nic go nie oskarżyłam, to Zośka coś tam sobie wymyśliła. Gondiela, jakieś nowości? Tak, znalazłam twój klucz, trzymaj. Miałam się Iris zapytać, <laughs> czy nie ukradła kluczy. I sprawdzianu. Tak. Przecież już ci to mówiłam, że rozumiem powagę sytuacji. Rany, to by trzeba powtarzać sto razy chyba. Powinniśmy pójść do pokoju nauczycielskiego i sprawdzić, czy nie znajdziemy jakiejś wskazówki, kto mógł je ukraść. Mm. Ale jeżeli nie znajdziesz tych sprawdzianów, to i tak będziesz miał kłopoty. No, oczywiście, że tak. Mm. Chcę wiedzieć, kto to zrobił. Dzięki, miło z twojej strony. Mm. Okej. Dobrze, rozumiem. A kogoś tu spotkam? O, jest. Nie masz innych znajomych, których możesz <laughs> pozaczepiać? <laughs> Dobra. Nie, nie mam. O, zastanawiałam się, czy może znasz Rozalię. Rozę pewnie. Chodzicie razem. To twoja siostra? Jesteście rodziną? A po A się zdenerwuję. Twoja siostra, jesteście rodziną. Hmm. To twoja siostra? Co? Pewnie, że nie. Też się zdenerwował. <laughs> No, ej, hej, hej. Hmm? Odblokujesz się? Jak się nie odblokuję, to chyba cię trzasnę. Um, gra mi się zwiesiła, więc zaraz do was wrócę. Okej. Mm. No, teraz działa poprawnie. Jakaś zwiecha była. E, to już słyszeliśmy, tak?
Dobrze, dobrze. Ale czekajcie, jeszcze znajdziemy Lysa. Lisa. <laughs> Okej. No, a jak... Jakby miała nie być w złym humorze. Tak, jestem gotowa. Mm, okej. Super. Teraz będziemy przeszukiwać. Co nauczyciele mają w swoich szafkach? Um, no, w szafkach z dokumentami, dobrze powiedziałam. Nie, nie będę cudzych dokumentów czytać. Um, koło foteli na przykład. O, jakaś bransoletka. Jest trochę zniszczona. No już, koniec. Chyba nic nie znajdę. Co tutaj robisz? Ech, ja... Wyjdź stąd natychmiast! Natychmiast! Ostrzegam cię, jeżeli coś jeszcze zginęło, to poniesiesz konsekwencje. E, tak ja... Pani dyrektor, prze... Mm, Pani dyrektor, przepraszam, to ja poprosiłam tę uczennicę, aby zaniosła dla mnie dokumenty do pokoju nauczycielskiego. <laughs> Mhm. Ale kłamie. Ach, naprawdę? Przepraszam, możesz już iść. <laughs> Chyba powinnam część, częściej pomagać nauczycielom. Dobrze, będziesz częściej pomagać nauczycielom. O, i tu mamy bańki jakieś. Możemy je sobie kliknąć. Coś tam zdobyliśmy fajkę Sherlock. <laughs> O, czekajcie, bo coś mi się przypomniało. Tylko nie wiem, czy to będzie... O, jest lupa. Można ją kupić za dziesięć dolarów. Okej. Okay. Tak, mogłam mieć więcej problemów. Lysander! Poszperałam trochę w pokoju nauczycielskim i znalazłam tę bransoletkę. Mówi ci to coś? Nie, przykro mi. O, widziałam też twoje szkolne akta. Co przeczyta się? Nie, w sumie to się nie odważyłam. Nigdy nie powinnaś dotykać moich akt. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. <laughs> Suśka nie wierzy w piekło chyba. Um, zakończ rozmowę. Znalazłaś coś w pokoju nauczycielskim? Znalazłam bransoletkę. Chcesz taką? <laughs> Do ciebie na pewno należy. Czy ta bransoletka z kimś wam się kojarzy? Yy, nie. Jesteście pewne? Tak, przecież już to powiedziałyśmy. Brzydka jest ta twoja bransoletka. Ojo. Brzydka bransoletka. O, znalazłam bransoletkę. To twoja, Castiel, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że nie myślisz, że to moja. Oczywiście, że tak. <laughs> O, nie powiesz mi, do kogo ona należy? Wcale tak nie myślałam. Mm. Mhm. Może mi powiesz. Czy zgubiłaś ostatnio bransoletkę? O nie, zgubiłam bransoletkę. Ehm, nie widziałam, żebyś jakąśkolwiek miała, ale okej. Okay. <laughs> No właśnie, nie, nie noszę bransoletek. Nosisz bransoletki? Nie. To po co się pytasz? <laughs> Do kogo należy? Nie. Zastanów się chwilę. No weź! Powiedz mi. Jeżeli się nie mylę, to bransoletka należy do twojej super koleżanki Amber. Do Amber? Serio? Tak sądzę. Okej, dzięki. <gasps> Powiedział no. O, nie wierzę. Zaraz do niej pójdziemy. Tylko popatrzymy, czy jeszcze... O. Szukam Amber. Domyślam się, że to do niej należy bransoletka? Nie widziałem jej. Okej. Bransoletki nie widziałeś? <laughs> Dobra, bo powie to samo. Yy, jeszcze coś tu znajdziemy. Kogoś. Coś. Kogoś. Nikogo. Amber siedzi odwrócona plecami do mnie. Nie za bardzo wiem, jak zacząć tę rozmowę. Hej, to twoja bransoletka! <laughs> Zgubiłam swoją bransoletkę w pokoju nauczycielskim. To Gondiola ją znalazła. Pyta wszystkich o moją bransoletkę. Muszę ją odzyskać, zanim się dowie, że to ja ukradłam sprawdziany. <laughs> Sama wszystko wygadała. To ona sama się przyznała. No jak ich podsłuchujesz, to co? O, co ty tutaj robisz? Długo tu jesteś? Słyszałaś nas? No pewnie, że nie. <laughs> Tak, wszystko słyszałam. To ty ukradłaś sprawdziany i upozorowałaś to tak, aby wyglądało, że to Nataniel jest winny. Dlaczego? <laughs> No i to nie twoja sprawa. Chyba jednak moja. Jaki masz w tym interes? W końcu to twój brat. Nie wstawił się za mną ostatnim razem. Skoro nie chce mnie już obronić, to wolę, żeby mu odebrano funkcję głównego gospodarza. Będzie takim samym uczniem jak wszyscy i nie będzie już mógł mnie ukarać. Co ty wyprawiasz? Zawsze cię bronił, nawet teraz. I tak powinno pozostać. Wszystko mu opowiem, w końcu sama się przyznałaś. Możesz mu powiedzieć, co chcesz. Nic to nie pomoże, skoro nie masz koperty ze sprawdzianami i tak zostanie ukarany. Jesteś jeszcze gorsza niż myślałam. I tak pójdę się spotkać z Natanielem. Tylko oddaj mi wcześniej moją bransoletkę. Masz. Nie wiem, po co ci ona. Taka zniszczona. No, ale w końcu to Amber. Tak, wszystko słyszę. Ojej. Dobrze. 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 Poszukam kopert ze sprawdzianami.
Co słychać? Wszystko spoko. I tyle. I bye. Nie, to już było okej. Jeszcze coś będzie? Czy nie będzie? Dobra. Przepraszam, mogłaś... Mm, nie. <clears throat> Sorry. Przepraszam, mogłabyś mi oddać przysługę? Jaką? O, nie. Po co? Po co mam czytać w notatniku ducha? <laughs> Naprawdę dzięki, doceniam to. W sumie to znowu go zgubiłam i nie chciałbym, żeby ktoś przeczytał, co jest w środku. Mogłabyś mi go oddać, gdybyś przypad- przypadkiem go zna- znalazła? Okej. Okay. Tak, Suśka wszystko znajdzie. O, w sumie to na jakim grasz instrumencie? Powiedz mi. Dobra. Mm. Mogłabym przyjść któregoś dnia popatrzeć, jak gracie? Ech, nie. Ach. <laughs> Nie wolno, to ściśle tajne. Ale dzięki za zainteresowanie. Nie spotkam już nikogo? Chyba już coś widzieliście, nie? No, tu mamy te koperty ze sprawdzianami. O, znalazłam w końcu te sprawdziany, ale nigdzie nie mogę namierzać Nataniela. Widziałeś go? Nie, sorry. Zapomniałam o twoim notatniku, ale zajmę się tym, jak tylko zakończę sprawę z Natanielem. No i nic o tym nie powiedziałam. Mm, dobra, to już było. Szukałam cię! To koperta ze sprawdzianami. Nikt jej nie otworzył. Amber nie otworzyła koperty? Co za ulga, będę mógł wszystko odkręcić. Dziwne, że nie otworzyła koperty. Jak chcesz to zrobić? <laughs> Mhm. Okej. <laughs> Okay. Zemścisz się. Mm. Rozumiem, ale wydaje mi się, że masz rację. Dzięki, mam nadzieję, że da jej to do... Mm. Mam nadzieję, że da jej to do myślenia i trochę zmądrzeje. No. Zobaczymy, czy zmądrzeje. Chyba nie. Jeszcze coś będzie? Chyba nie. No to idziemy szukać e, notatnika, który jest tu na ławce. Wygląda jak biał... białe coś. <laughs> Znalazłaś mój notatnik? Tak, trzymaj. O, dzięki wielkie. Gdzie go znalazłaś? Na dziedzińcu koło ławki. Być może zostawiłaś go tam w czasie przy... Jak to koło ławki, jak na ławce? Suśka, ogarnij się. Dlaczego go okłamujesz? No i co teraz będzie? Ej, ty, stój! Już miałam wracać do domu, a tu proszę, pojawia się wściekła Amber. Amber. Uuu, mamy stroje do wybrania. Ja sobie wezmę ten. Piękny jest, prawda?
Mm, okej. To wszystko twoja wina. Zadowolona? Zostałam zawieszona na kilka dni. Zobaczysz, jak wrócę, to gorzko tego pożałujesz. W końcu od samego początku jesteś królową kłopotów. Co? Pożałujesz tego? Wygląda, jakby zaraz miała mnie uderzyć. O ja! Nagle pojawił się Lysander i zagrodził jej drogę. Coś mi się wydaje, że każdy sam jest odpowiedzialny za swoje uczynki. Zobacz ilustrację. Tak. Weź jej tą paskudną bransoletkę. Nie no, żartuję, zostaw, bo ona jest zniszczona. Ona musi nosić zniszczone bransoletki. Amber się obraziła i poszła sobie bez słowa. Ojej, dzięki. Dzięki, Liz. Nie lubię mieszać się w nie swoje sprawy, ale naprawdę wyglądała się, jakbyś potrzebowała pomocy i sobie poszedł. O, brawo! Od razu zgadłaś, kto był złodziejem. Otrzymujesz kapelusz Sherlock, który znajdziesz w swojej szafie. Yeah. O, i znalazłam fajkę Sherlock. O, też znajdę w szafie. <laughs> Okej, to już koniec odcinka. No to zerkniemy sobie do tej szafy. O, i tu jest ten kapelusz Sherlock. Pokażesz się? O, tak, właśnie. Chciałam, żeby się pokazał napis. Dobra, od wróżki nie dostaliśmy tego, co nam miała dać. Więc jeszcze będzie lupa. I fajka. Fajka gdzie będzie? Takie pytanie. Chyba w naszyjnikach? Tak. No. I tak wygląda detektyw Suśka. Przystąpiła do W jedenaście i... <laughs> Do W jedenaście, do detektywów jest teraz detektywem. Dobra, no to co, skoro już skończyliśmy odcinek, no to do zobaczenia w następnym. Pa, pa!